I kolejny dzień przygód w moim campervanie. Zaczynam od zjedzenia śniadania, a na śniadanie będzie pierś z kurczaka, sól, pieprz oraz oregano, bułka hamburgerowa z masłem i w międzyczasie robimy tak. Używam stacji Bluetti, odpaliłem ogrzewanie postojowe, bo niestety mój główny akumulator padł, także dzięki Andrzejowi z parkingu, tutaj leśnego dużego na Mierzei Wiślanej, Andrzej użyczył swojego agregata prądotwórczego i podładowaliśmy jedną stację oraz drugą stację i teraz z tej stacji ładowarką do LiFePO 4 ładuję swój akumulator i podczas ogólnie jak były ładowane stacje, ta ładowarka też funkcjonowała, także no, powinno mi już starczyć do końca wyjazdu, mam przynajmniej taką nadzieję, zobaczymy, przetestujemy. A tymczasem zapraszam Was do oglądania odcinka i przy okazji polecajka jeszcze raz bursztyn pomoże. No i teraz odbywa się istny survival. Skończyła mi się woda, co się skończyła? Została mi na dwie herbaty, a jakoś się umyć trzeba, także <laughs> biorę śnieg i roztapiam śnieg w garnku. Dobra, mamy 24 stopnie i sytuacja z całym tym systemem energetycznym nie jest taka prosta, bo pierwszy tydzień ogrzewanie postojowe chodziło na minimum, lodówka chodziła i oświetlenie w busie. I pamiętacie, doładowałem ze 130-140 amperogodzin w sumie i akumulator potem mi padł, gdzie był naładowany do pełna, padł w 3, może w niecałe 4 dni. Dlaczego? Dlatego, że ogrzewanie postojowe teraz jak chodzi na tych wyższych obrotach pobiera więcej prądu niż jak chodzi na niskich obrotach. I dlatego co? Odłączyłem lodówkę, nie używam praktycznie oświetlenia i ładuję ten akumulator z tej stacji, plus był ładowany prostownikiem, tym do LiFePO 4 przez 2 godziny i zaraz wyłączam tą stację i straty z przetwornicy ze stacji plus straty na 230 wyeliminuję i będzie podłączone pod tamto tym wejściem, no normalnie na 12 V. Tyle mogę zrobić i wieczorem uruchomię i dopóki będzie działało, tyle będę na mierzei, a jak się rozładuje, no to już wtedy trzeba będzie jechać na południe Europy, no bo co, nic tutaj więcej nie poradzę. No i teraz nie ukrywam, że oświetlenie z mojego prysznica, z mojej kabiny prysznicowej ratuje mi życie, bo mam trochę światła. Jeżeli chodzi o te lampki LEDowe, te z Action, no to jestem, który? 10, 11 plus Sylwester, 12 dzień na wyprawie. Codziennie są włączane na kilka minut i działają. Także ładnie trzymają baterię, biorąc pod uwagę, że no w busie no jest ciepło ogólnie, ale był ten dzień, kiedy było zimno, plus Sylwester, one tam wymarzły trochę, plus przez podróż, także te baterie zawsze też delikatnie w kość dostały.
Tylko ja te lampki od razu mi widz Mariusz napisał, żeby je rozładować, czyli włączyłem, poczekałem, aż się same wyładują całkowicie i naładowałem do pełna. Taki format baterii. No i zobaczymy, dam Wam znać, sam jestem ciekaw, ile takie lampki za 35 zł wytrzymają. I z tą stacją Bluetti stało się dokładnie to, co za ostatnim razem. Zjechało poniżej 70% i pokazuje 0%. Także jedno wielkie gówno. Ta stacja Bluetti. Kiedyś praktycznie z niej nie korzystałem, teraz zacząłem korzystać. No i coś jest pochrzanione. Wcześniej jak z 70 zjechało do zera, naładowaliśmy z Andrzejem. Bardzo ładnie działała, wykorzystałem całą przez kilka dni, wszystko śmigało, a teraz doładowałem. No i niestety jakby nie przyjęła tego prądu w takiej ilości, czyli źle pokazała wskaźnik, przyjęła prądu 30%, a 70% było nienapełnione. No i no to ja już ogólnie o tej firmie wystawiam opinię jedno wielkie gówno. Za to All Powers to mnie nigdy nie zawiodło, to działa perfekcyjnie, także jakbyście stawali kiedyś przed wyborem All Powers versus Bluetti, no to wybór jest w moim odczuciu oczywisty, bo wtedy, kiedy najbardziej potrzebowałem prądu, to to gówniane Bluetti zawiodło, a All Powers nie zawiódł mnie nigdy, od samego początku, kiedy tylko współpracuję z tą marką. Także Bluetti dziękuję, jak będą chcieli mi kiedyś wysyłać, to niestety, ale z tą marką już nigdy nie będę współpracował. Mała aktualizacja, jeżeli chodzi o stację All Powers, bo w poprzednim chyba odcinku wprowadziłem Was w błąd nieświadomie, bo mówiłem o tym zużyciu energii i tak dalej, a okazało się, że to, że mi ładowarka pokazywała tutaj, że jest naładowany akumulator, to nie był naładowany, bo All Powers, jak jest 5%, to odcina automatycznie to ładowanie i to dzisiaj sprawdziłem, bo miałem stację naładowaną w 40 paru procentach, podłączyłem tą ładowarkę do LiFePO 4 i jak było 5%, to już pokazywało, że naładowane, mimo że akumulator mi padł całkowicie, także nie mógł być naładowany. I teraz z Andrzejem podładowaliśmy do 100%, podłączyłem i jak widzicie na spokojnie ładuje. Także wtedy nie mogłem określić dobrze tego zużycia, że to było tam 140 czy tam 150 amperogodzin na tydzień. Także prawdopodobnie po tygodniu padło dużo więcej, ale ile dokładnie nie jestem w stanie z tego zweryfikować i wszystko by się zgadzało, bo później jak doładowałem stąd te 40 parę procent, to powiedzmy niecałą połowę, no to tak z 80-90 i to wystarczyło na 3 dni. Także i tak fajnie, bo to wychodzi no dużo mniej niż mogłem się spodziewać, ale na pewno nie doładowałem tylko 130, tylko więcej tych amperogodzin. No, także teraz co? Dzisiaj było naładowane Z tego 40% z tych 168 Ah i teraz przejdzie 100%, czyli no powiedzmy ze 140 i tam trochę, no trochę będzie naładowane i powinien mi starczyć już do końca wyjazdu. Bo pomimo tego, że ja mam tą ładowarkę, jak widzieliście, podpięta była pod stację Bluetti, to jednak straty na przetwornicy i na tej ładowarce są duże, także lepiej zdecydowanie pod 12 V podłączyć to ogrzewanie postojowe. No i teraz praktycznie korzystam już nie z tego mojego głównego oświetlenia, tylko z tej lampki LEDowej, ona bardzo mało pobiera i tak już do końca wyjazdu. Mamy kolejny dzień i no a propos tego ogrzewania postojowego, trudno, lepiej w tę stronę. No i tak, może wciąż szaleje, patyków żadnych nie widać, no jeszcze ewidentnie za wcześnie, trzeba będzie poczekać jeszcze z 2 godziny. Zobaczcie, jeszcze ledwo widać, a tutaj jak fajnie widać jedynie światełko w przyczepie Andrzeja. Pozdro Andrzej. No i co? Parking leśny leży na Mierzei Wiślanej. Trochę napadało i czekamy na bursztyn. Czekam teraz trochę, drzwi otworzyłem, niech się bus trochę przewietrzy, bo jest za gorąco mi, także niech się obniży ta temperatura trochę, jak ma to ogrzewanie tak chodzić. I teraz zobaczę, ile dokładnie mi zżarło diesla przez noc. Wlałem o godzinie chyba 15 wczoraj. To jest jeszcze, to jest jeszcze. Nie ma tragedii. To jest jeszcze, nie ma tragedii. Spoko. Ale i tak doleję teraz.
Ja widziałem twój film, Comedy Show.
Co?
Nazwij twój film, Karawan, nie żyj z pasji, tylko Comedy Show.
Czemu tak?
No bo to paliwko, które wlewasz, to byś tak codziennie to robił, bo już tak to robisz. To ludzie będą to oglądać.
A, czy ja wytnę do shortsa. Andrzej, jakie gówno, 14 postów publicznych ze zdjęciami, no porąbało ich.
Dzisiaj masz?
No mam takie na ten tydzień.
Ja nawet nie patrzyłem, jak zadanie, to ci powiem.
Ale jaka głupota.
14 postów publicznych?
Ale ze zdjęciami samymi. Nie, nie, inne, ale wiesz, ale chodzi o to, że... A chciałem zobaczyć, ile jest i kurde, myślałem, że jest z minus 3, a jest minus 7 i dzisiaj ma być minus 10 i to minus 13. Także spoko. I powiem wam, ogrzewanie postojowe nie zżarło wcale dużo. Jak teraz dolałem jakieś 2,5 litra, to mam praktycznie do pełna ten cały siuwaks. Dobra, trochę sportu z rana, odśnieżę sobie busa, a co? Już powoli się ściemnia. Nic dzisiaj nie nagrywam, bo chcę wam ponagrywać bursztyny. Także czekamy z Andrzejem. O 20 idziemy na plażę, potem idziemy o północy i potem o 5 rano. Aż trafimy na moment, kiedy coś wywali na brzeg. Wiem, że w Jantarze już coś tam zaczynają powoli znajdować. Warunki są ok, także jest szansa, że na tym wyjeździe no uda mi się wreszcie coś tam znaleźć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No tak czy inaczej dopiero za jakieś 5 godzin idziemy zobaczyć co i jak. Andrzej właśnie wrócił z Krynicy, dowiedział się, że no nie ma nigdzie na razie bursztynów. Chyba. Także, no nie wiem, ja się i tak o 20 przejdę, a potem w nocy zobaczymy. A teraz na obiad robię dla siebie i Andrzeja kalmary w chrupiącym cieście. No to poszedłem. Z Andrzejem byłem o 15 i teraz sam poszedłem o godzinie 20. Później jeszcze raz pójdę o północy i później przed 5 rano. Taki był plan, żeby po prostu być pierwszy na plaży, jak ten bursztyn się pojawi. I ten plan był bardzo dobry, o czym się przekonacie w dalszej części odcinka. 5:19 byłem na rekonesansie i zobaczcie, udało się. Są bursztyny, są piękne. Tutaj trwało to dosłownie 5 minut. Przyszedłem po Andrzeja, ale kurde, ciężko było tą plażę zostawić. I co, teraz się ubieramy w wodery, bierzemy kaszorki, idziemy szukać na grubo i wreszcie jest wysyp bursztynów. Bursztyny przesypałem do takiego garnka i takim planem, gdzie, nie wiem, posikałbym się ze szczęścia dosłownie, to by było zapełnienie tego garnka. Nie no, to by było strasznie dużo bursztynu, kilka kilogramów, no ale dam wam znać, postaram się coś tam nagrać, jak będziemy na plaży, ale wiem, że będzie na to mało czasu i po prostu zobaczycie sobie, ile tych bursztynów w takim wysypie da się nazbierać.
Udało mi się tylko jedno ujęcie, też fajnie, że chociaż jedno. Widzicie, ile tych bursztynów jest? Normalnie szok. A to ujęcie z wody, no wszędzie te drobinki, wszędzie te drobinki i niestety telefon z zimna mi padł, także tylko jedno ujęcie z tego wypadu. Wstałem o 4:30, poszedłem na plażę, przeszedłem 400 metrów i zacząłem znajdować bursztyny, w tym taki okaz. I już wiedziałem, bo wczoraj sprawdzałem, że około godziny 4-5 południowy wiatr z prędkości 9-10 km na godzinę zmieni się na wiatr z prędkością 18-19 km na godzinę i to już jest taki całkiem spoko, całkiem fajny. I w związku z tym nastawiłem budzik, wstałem, znalazłem te bursztyny i teraz posłuchajcie. <coughs> Nie jestem chory jeszcze, mam nadzieję, że nie będę. Wypiłem herbatę z imbirem, a w zasadzie jeszcze nie wypiłem, cały czas sobie popijam. I sytuacja wyglądała tak, biegłem około kilometra, bo chciałem jak najszybciej Andrzejowi powiedzieć, że są bursztyny i lecimy profesjonalnie. Założyliśmy wodery, wzięliśmy kaszorki i poszliśmy na poszukiwania. Poszukiwania trwały 2,5 godziny mniej więcej. 2,5 godziny. Zmarzłem nieprawdopodobnie. Fajnie. Poszukiwanie bursztynu to jest naprawdę robota dla twardzieli. Jest to, fajnie się to ogląda na YouTubie, ale jest to bardzo ciężka praca. Ja jeszcze nie ogarnąłem, jak to zrobić, żeby było wygodnie, bo w jednym ręku latarka UV, w drugim ręku duży kaszorek i takie podbieranie. Już wiem, dlaczego miałem małe te kaszorki, żeby chwytać takie największe kawałki, także będę musiał zrobić taki, nie taki duży, bo tutaj Andrzej mi pożyczył taki, wiecie, ala wędkarski, taki bardzo duży. No i po kilkudziesięciu podebraniach to już przedramię dosłownie siada. Także na pewno na następną wyprawę zrobię jakiś uchwyt na klatkę piersiową, na latarkę UV, żeby mieć dwie wolne ręce. Fajnie się sprawdziła rękawiczka taka robocza, właśnie ją tutaj suszę, tego typu, bo ona ma tutaj ogumowaną część chwytną i dzięki temu ręce nie marzły tak, bo tej wilgoci z podbierania bursztynu nie było aż tyle, bo wiecie, jest tak, podbieracie tym kaszorkiem, wywalacie patyki śmieci na plażę i przebieracie ręką, po prostu wybieracie kawałki. No i bez rękawiczki to kwestia 15 minut przy minus kilku stopniach i wam ręce odpadają, także muszą być jakieś rękawiczki. Myślę, że pomyślę nad taką cienka jakaś ocieplana z warstwą jakiejś gumy, taka byłaby optymalna. No i co, i <laughs> zaraz wam pokażę, ile znalazłem. No jestem przeszczęśliwy, może dla wielu poszukiwaczy to małe wyniki, dla mnie to jest absolutny sztos, już wam pokazuję. A tu tak dla porównania, To znalazłem w tydzień, a tu na razie wybieram takie największe fajne kawałki. No zobaczcie, jak to wygląda, jakie to jest przepiękne. Mamy bardzo, bardzo różne te bursztyny. Tu jakiś prawdopodobnie patyk tutaj był. I takie jasne, ciemniejsze, bardzo takie ciemne. No, to jest widok, na który czekałem tyle czasu i bardzo się cieszę, że na tej wyprawie udało mi się trafić na takie warunki dogodne. A tutaj mi się suszą. Macie pytania? Tak jak rano mówiłem, że fajnie byłoby zapełnić ten garnek, to ogólnie jest to realne, żeby go zapełnić, bo jest zapełniony razem z tymi, myślę, że tak w 1/4, w 1/3, także spoko. No i tu macie przykład. Takie maleństwo jak nie ma wysypu, a tyle w 2,5 godziny jak jest wysyp. Także jestem zadowolony. Suszę to, poprzebieram i na razie się grzeje i na pewno z Andrzejem dzisiaj będziemy jeszcze poszukiwać i na pewno będą poszukiwania w nocy, no bo jak już bursztyn jest, to trzeba korzystać ile wlezie. A tak wygląda sortowanie bursztynu. Jak zbieracie, to zawsze patyki, kawałki muszelek, kawałki jakichś wodorostów, wszystko to wychodzi z bursztynem i potem trzeba to po prostu ładnie oddzielić. No dobrze, pora na prezentację. Zobaczcie na to. Tak chciałbym Wam pokazać jak najdokładniej, bo to chyba pierwszy raz w życiu na kanale możecie zobaczyć coś takiego u mnie w takiej ilości. No jestem przeszczęśliwy. I tutaj oficjalnie największy mój bursztyn w życiu. Tak się prezentuje. Także tyle tego. I tu jeszcze raz dla porównania macie tydzień poszukiwań versus 2,5 godziny. Przysypałem bursztyny do innego garnka i powiem Wam, że one trochę ważą, trochę ważą. Nie chcę mówić, ile tego jest, bo sam nie wiem, ale przed wyjazdem na południe Europy na pewno zważę. I od razu mówię, jakby ktoś chciał kupić, to nie sprzedaję, bo tak jak złoto, srebro, widzicie, jest świetną inwestycją, to bursztyn ma różne ceny w zależności od sezonu, bo jest bardzo duże zapotrzebowanie i tak jak w tym roku nie było bursztynu, była fajna cena, no i teraz zobaczymy, jak będą ceny, ale ogólnie wiem, że znajomy jak miał takich pudełek, gdzie był chyba kilogram, to za 8 takich pudełek dostał 8000 złotych. Jako ciekawostka, nie? Czyli teoretycznie Może to być warte, jak to waży z kilogram z 800? Nie mam pojęcia, nie znam się totalnie, ale tak jak oglądałem różne wywiady, to na przykład taki kawałek niech będzie warty 10 zł. Jak go wypolerujemy i damy oczko takie, wiecie, do srebrne i rzemyk na przykład, to będzie warty 50 zł. A jak oprawimy w srebro artystyczne, to będzie warty na przykład 200 zł. Także z bursztynami to no, trzeba na spokojnie wszystko. Ja mam taki mikroplan, żeby zbierać i może kiedyś zrobić szkolenie i po prostu nauczyć się obróbki bursztynu i robić autorską właśnie biżuterię, jakbym był starszy, wiecie. No na razie to po prostu zbieram ile wlezie i to jest moja taka też jako inwestycja i jako coś pięknego, bo przyjdzie znajomy i pokaże, zobacz jakie fajne bursztynki. Także tutaj chciałbym Andrzejowi jeszcze raz podziękować, bo gdyby nie Andrzej, to bym tu nie przyjechał i nigdy nie doświadczył takich emocji, a jak widzicie, czekałem na ten moment ponad 12 dni. No i wiadomo, wodery mokre w środku, także ogrzewanie postojowe też się do czegoś tutaj przyda. I standardowo skoczyliśmy na plażę, żeby Andrzej sobie rolki ponagrywał na YouTube i tutaj jak widzicie to, co robiliśmy w nocy, to teraz ludzie właśnie wybierają i takie drobinki, co nam się nie chciało, wzięliśmy większe, to ludzie też mają radość. Tam w oddali widać już masa poszukiwaczy. Działają tam, gdzie ja działałem parę godzin temu, a ja sobie idę po plaży, jeszcze znajduję. Także kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Teraz znajdą 1/10 tego, co ja w ciągu, no wcześniej jak szukałem. O kurczaki, nieźle zmarzłem. Minus 7 jest teraz. Tyle teraz na spacerze. Andrzej o 12 pofruwa dronem i spróbuję wypatrzyć plamę. Także będziemy dzisiaj w ciągu dnia działać i potem w nocy. I zobaczymy, jak to pójdzie. A maleństwa do kolekcji. I tutaj mam torbę na bursztyny i jak widzicie jest, no jak mam rękawiczkę, muszę wkładać, żeby zawsze wleciało idealnie. Ja chcę sobie to stuningować. Tutaj coś zrobię, żeby ta torba była cały czas otwarta, żebym nie musiał moczyć tej rękawiczki za każdym razem, bo to widzicie, no warstwa lodu się robi, tylko żeby była tak otwarta. Zaraz coś wymyślę. <clears throat> Na szczęście jestem przygotowany na różne ewentualności. Wezmę jedną taką opaskę zaciskową i zaraz wam pokażę. O, opaskę jak tak przyłożyłem, to widzicie, A bez opaski bym miał tak zamkniętą. Także opaska będzie tutaj. I jak ją przymocuję, tu po prostu porobię otwory nożyczkami i małymi opaskami zaciskowymi, bo to i tak jest torba taka, która 10 lat u mnie leżała i nie była wykorzystywana do niczego, także będzie typowo na poszukiwania bursztynów. Tuning torby zakończony. Teraz bez problemu sobie wrzucam bursztyny, nic mi nie wadzi, nic mi nie przeszkadza, jest super. W tym odcinku to już wszystko. Mam to, po co tutaj przyjechałem. Już jak nie znajdę nawet jednego kawałka, to i tak jestem bardzo zadowolony. Teraz dowiedziałem się od poszukiwaczy, że praktycznie trafiliśmy na tak zwaną żyłę złota, te warunki idealne i teraz w ciągu dnia ludzie już chodzą, już wygrzebują wszystko ten i jedyną przewagę, jaką my mamy z Andrzejem, to to, że Andrzej ma drona i jak poleci i zobaczy gdzieś plamę, to mamy pole do popisu, bo tak to już tylko małe drobinki zostaną, no i jeszcze można w nocy liczyć, że warunki się trochę zmienią i coś jeszcze może wyrzuci. No tak czy inaczej idziemy dzisiaj jeszcze raz i jutro, ale to w kolejnych odcinkach zobaczycie efekty, a jestem bardzo, bardzo zadowolony. Napiszcie, jak wam się odcinek podobał i widzimy się w kolejnych. Cześć!